Serdecznie witamy z Poznania. Stadion wręcz buzuje już w oczekiwaniu na pierwszy gwizdek. Zapraszamy na mecz. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Lech Poznań kontra Widzew Łódź.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Szczerze mówiąc, już od jakiegoś czasu wyczekiwałem tego meczu niecierpliwie.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Lech Poznań. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Widzew Łódź zacznie grę w następującym składzie. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Bomba w górę! Gramy! Afonso Sousa. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Isza! No, ładne było to uderzenie teraz. Szkoda!
Tak, dobrze tutaj przymierzył, uderzył technicznie i niewiele zabrakło.
João Gamboa. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Stawiam, że dziś znów pokaże, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Uwaga, strzał zablokowany!
I doskonała okazja! Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. Faulowany piłkarz Lecha, ale utrzymują się przy piłce. Sędzia nakazał grać dalej. Piłkarze Lecha zaczną wrzutem z autu. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji. Golizadeh. Joel Pereira. Z tego może coś być? Szansa na wyrównanie! I kolejny gol! Mamy remis! Obie drużyny szybko wzięły się za strzelanie.
Zobaczmy to jeszcze raz. Co to było za finezyjne wykonanie? Piłka została posłana bardzo precyzyjnie. Nie dało się tego obronić.
Mamy remis. jeden do jednego. João Gamboa. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Sunie skrzydłem z piłką przed sobą ma spo... No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu pokaże teraz czerwoną kartkę. Źle to wyglądało, trzeba powiedzieć. Słuszna czerwona kartka, nie mogło być inaczej.
Głupi ten faul i trudno się dziwić, że wylatuje z boiska. Będą grać w osłabieniu.
Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Piłka wybita, skuteczna interwencja obrońcy. João Gamboa. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. I bramkarz górą.
Piłka w grze, krótkie rozegranie. Co za blok! Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna. Doskonale, znów to blokuje. Joel Pereira. Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Dobre teraz wrzucenie z flanki. No, fatalnie teraz uderzył. Nie wiem, chyba źle podszedł pod piłkę. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Afonso Sousa. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Niestety dla nich spalony. Gra przerwana.
W pierwszej chwili wydawało się, że udało im się uniknąć offside'u, ale jednak trochę pecha w tej sytuacji. Drużyna przyjezdna całkowicie zdominowała mecz w ostatnim kwadransie, mimo wciąż utrzymującego się remisu. Ale mamy zagrożenie bramki.
Teraz powinna paść bramka. Co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
I zbiega teraz w kierunku środka boiska. Z poświęceniem i skutecznie. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. To była naprawdę dobra pierwsza połowa. Występ. Przerwa za nami. Rozpoczynamy drugą połowę, a grę od środka wznawia Kolejorz. Joel Pereira. Afonso Sousa. Goli Zadech. Radosław Murawski. Joel Pereira. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną kartkę. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie.
Piłka poza boiskiem. Out. Niecelne zagranie. Traci tę piłkę.
With the owner of the blue car registration B G oh four D O R, please return to your vehicle in the
Afonso Sousa. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Uwaga, wychodzi sam na sam. Ishak. Bramka! Zdobywają prowadzenie w tym meczu. Mamy teraz wynik dwa do jednego. A teraz będzie dobra okazja. Uwaga, wywołuje alarm w defensywie. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
I nici z kornera. Wybija piłkę. Jest strzał. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Piłka przejęta. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Faulowany piłkarz Lecha, ale utrzymują się przy piłce. Sędzia nakazał grać dalej. Goli Zadek. Wyjście Lecha z piłką do przodu. Będzie mieć tam w środku mnóstwo miejsca. Czy wykorzysta tę okazję? Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Teraz, co za sytuacja! Akcja jeszcze trwa.
dziesięć minut do końca tego meczu. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę. Widzew próbuje ugrać remis. Koniec meczu już za moment. Może teraz wyrównać? Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
Po wyrównującym golu mamy dwa dwa. Bartosz Salamon. Radosław Murawski. Joel Pereira. Rzut z autu. Goli Zadech. To podanie powinno znaleźć partnera.
The fourth official has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Ostatecznie spotkanie kończy się podziałem punktów.
Zasłużony chyba ten remis. Zespół walczył dziś do samego końca, no i się opłaciło. Udało się wyrównać. Drużyna przeciwna na pewno niepocieszona.
Jest dziś w dobrej formie. Przyjemnie się to oglądało.
Tak myślę, Tomku, że może czuć niedosyt. Ma świadomość, że wykorzystanie którejś z tych zmarnowanych okazji mogłoby dać tu zwycięstwo. Nie ma co jednak rozpaczać, bo ten jeden gol też pomógł drużynie, acz mogę zrozumieć, że remis nie zaspokaja ich oczekiwań.